Dzień dobry, witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper4mountain. Słuchajcie, dzisiaj pokażemy Wam auto, pokażemy Wam po prostu kolorystykę auta. Jak sobie klient skonfigurował. Jest to auto używane, 2021 rok, 108 tysięcy przejechane, czyli Volkswagen T61, którego sobie klient z Holandii właśnie skonfigurował, a auto jest klienta, posiada jeszcze ślady użytkowania, to był typowy transporter tradycyjnie, czyli wgnioty, rysy zostały, ale klient postawił właśnie na wyposażenie, doposażenie i na środek. Także chodźcie, zobaczymy, jak to wygląda. Słuchajcie, kolorystyka bardzo nietypowa, robiliśmy już podobne brązy z beżami, meble też robiliśmy takie właśnie drewnopodobne, w takiej okleinie, no i ale długo tego nie było, dlatego chciałem Wam, żebyście zobaczyli i ocenili, czy Wam się to podoba, czy nie. Możecie tam lajkować, opisywać. Słuchajcie, wersja long, czyli mamy tutaj o ten kawałek więcej miejsca. Właśnie to jest ta różnica, te 40 cm niecałe. Klient sobie wybrał tutaj pojedynczą żaluzję z takim właśnie tutaj podłokietnikiem. To jest robione i ta część materaca taka luźna. Możemy sobie zdemontować tą szafkę, to wrzucamy i mamy o tyle szersze spanie. Czyli można sobie to powiększyć, czy nawet można sobie wtedy w trójkę z mniejszym dzieckiem sobie spędzić ten czas, śpiąc, leżąc, odpoczywając, bez potrzeby otwierania dachu. Reżyser, mamy, proszę bardzo, mamy nowego reżysera. Panie reżyserze, proszę.
Torebeczka i no gadżetów ci tu nie kładli, długopisów, no bo po co. Także
Nowe Miasto Lubawskie. Co tu mamy?
to jest kronika zatrzymanego czasu, co prawda, już tam od no, z całego Nowego Miasta, z lat, jak to się przedstawiało, aczkolwiek teraz została wydana nowa jakaś publikacja książkowa.
Czyli co? Czyli co? Czyli patrz, jakbym chciał prowadzić teraz, szukał kogoś do prowadzenia firmy produkującej kampery, to zobacz, takie się ogłoszenie dawało. Do prowadzenia mojej nowo założonej restauracji poszukuję od zaraz odpowiedniej osoby z kaucją. Świadectwa i fotografie uprasza.
To jest grupa Urban, jak to się nazywa dokładnie, Setting Gdańsk i Urban Setting Polska organizowało Miasto w szkicach. I przez weekend sobotnio-niedzielny no, było 50 osób.
Przyjechało kilku dżentelmenów,
Można było ich spotkać na ulicach Nowego Miasta, siedzących na ławkach, schodach, na trawniku, krzesełkach i rysowali, szkicowali, rysowali Nowe Miasto Lubawskie.
krzesełka szkicowali. Dziękujemy, tak żebyście chcieli wędliny i tak dalej, co tam, nalewki, o nalewki,
O, bo mnie zamknął.
ale bezalkoholowe.
No bezalkoholowe do kąpieli.
<laughs>
Nie, no nalewki do kąpieli, dawkowanie według własnego uznania.
Okej. Taki bardzo miły, sympatyczny przerywnik. Niedługo będziemy obchodzić 700-lecie naszego Nowego Miasta Lubawskiego. Słuchajcie, historia bardzo ciekawa. Polecam zagłębić się. Niedaleko miała się odbyć bitwa pod Grunwaldem. Wiele ciekawych rzeczy, fantastyczne zdjęcia. Także zostawiam to u nas na filmie. Ktoś sobie przyjedzie, będzie mógł sobie odrobić historię Nowego Miasta. A my bierzemy się dalej za pracę. Także projekt typowo skonfigurowany pod klienta. Każda rzecz, na nic się nie dał przekonać, miał po prostu swoją wizję. Powiem Wam, że tak siedzę teraz tu, to ja jednak jestem miłośnikiem, żeby jednak w środku była ta alkantara. No, po całości, a ty, Rafale?
Tak, bym wolał.
Też nie? No, ale tak sobie klient zażyczył. Coś z ciekawości, z nowości. Bardzo fajna, duża szafa w longu. Jeżeli ją robimy, to można tu naprawdę, słuchajcie, można tu naprawdę sporo nawkładać. Kuchenka, nic się nie zmieniło. Dwie głębokie szafy. Lodówka Jolko. Chodzi, działa. Miejsce na sztućce, na drobiazgi. Dwa mocowania na stoliki, bo mamy dwa stoliki. Tu sobie akurat klient zażyczył włącznie, czyli tu tradycyjne miejsce na stolik. Zbiorniki, woda czysta, woda szara. I pokażę Wam od razu ten drugi stolik. Nasz dealer z Holandii bardzo lubi taką właśnie opcję z tymi dwoma stolikami. Fajnie sobie, słuchajcie, wkładamy.
Czy w klapę też?
Co proszę?
Czy w klapę też możesz zrobić?
Czy w klapę też możemy zrobić? Wiesz co? A nie robiliśmy w klapę. A? Ale, i pokażę Wam teraz trzecie miejsce <laughs> w ogóle, bo tak. Teraz ktoś wyższy będzie kierowcą tego auta, no to trzeba uważać, nie możemy fotela kierowcy cofnąć maksymalnie do tyłu. Znaczy, możemy, ale się oprze nam, bo już ten stolik nam ogranicza tam powiedzmy o tyle. I zrobiliśmy tu miejsce. Skorzystam z tego stolika. Zrobiliśmy tu dodatkowe miejsce. Właśnie. O, to sobie rozblokowujemy. I tu mamy miejsce nawet na trzeci stolik. Co, Rafale, zaskoczony? Wersja long, czyli to łóżko jest, robimy z tyłu do samego końca, bo kiedyś robiliśmy łóżko o te 40 cm krótsze, że można było sobie coś tam włożyć, ale leżąc tam, kładąc poduszki, korzystając z tego samochodu, mnie irytowało, że nieraz tam ta poducha potrafi spaść, a teraz mamy łóżko do samego końca, do samych drzwi bądź klapy. Opieramy sobie poduchy, fajnie się leży. A żeby w ogóle to jeszcze wykorzystać to miejsce, a zarazem wzmocnić łóżko, zrobiliśmy dodatkową szafę. Proszę bardzo, można z tej strony do niej sobie tam coś powrzucać.
bądź wyjąć, ale jeżeli mamy tu załadowane towarem, skrzynkami fajnymi, jak Rafał ostatnio używa, o, to będzie lepiej widać. Proszę bardzo. Mamy też dostęp do tej szafy z góry. Na pewno Rafał Ci się podoba, lubisz takie rzeczy.
Tak, bardzo.
A, widzisz? No, Rafał niestety jest dużo starszy i ma większe doświadczenie z karawaningiem. Starszy karawaningowo. <laughs> Dlatego nieraz mi podpowiada, powiem Wam, że ma dobre pomysły. Ale oczywiście takie, które ja mu wcześniej, ja mu rzucam, żeby on mógł na nie wpaść i o tym mi niby doradzić, podpowiedzieć. On się lepiej wtedy czuje. Wersja z jedną roletą, dwie półki i mamy tu też dużą szafę, miejsce na jakieś rzeczy. I tu również z tej strony można się dostać, czyli mamy dostęp z góry i z boku. Jeżeli komuś się nie podoba taka wersja z tym układem, z tymi poduchami, z tym fotelem, oryginalny Volkswagena, możemy zastosować albo podłogę Mobiframe, czyli z kanapą jeżdżoną, bądź firmy Scopeme, czyli ona jest też trochę jeżdżona, rozkładana bez poduszek i wtedy się też robi fajne duże łóżko. Czyli mamy trzy opcje, trzy możliwości zrobienia takiego łóżka.
Różnią się ceną.
Ale szczerze nigdy nie siadłem i nie policzyłem, bo jak już ktoś sobie wybierze łóżko dane, to on jest sfokusowany, że on chce te i w ogóle. Tak jak do nas firma się przyjeżdża i teraz tak, podchodzisz sobie do takiego auta, oglądasz, rozkładasz, kładziesz się, testujesz, zostawiam klientów, wtedy się bardziej pewnie czują, sprawdzają wszystko. Przechodzą do auta obok, mamy po firmie Wanderer, właśnie gdzie jest zamontowany fotel Scopeme. Też można sobie porozkładać, poukładać, tam jest fajne, że można sobie to oparcie podnieść, podnóżek można sobie taki zrobić, opuścić, taki szezlong zbudować i można naprawdę sobie skonfigurować, ułożyć to łóżko pod siebie tak jak chcemy. Dobrze. Artur! <laughs> Artura nie będziemy odrywać od pracy. Mamy sporo pracy. Teczka przygotowana na przeglądy. Słuchajcie, jeszcze odnośnie dachu. Zastosowany dach jest firmy Camproof. Standardowo dachy są w kolorze, namioty są w kolorze antracytowym. W standardzie mają 3 razy okno z moskitierą. Możemy sobie wybrać za dopłatą front open, czyli otwarcie tego przedniego okna, bądź taki open sky, czyli otwarcie całego namiotu, sobie wtedy go podwijamy. Czyli jak Rafał wspomniał, fajna rzecz.
Po nocy, po burzliwej nocy, żeby auto przewietrzyć, tak?
Mhm. Trzech nocach.
Po trzech nocach ile osób?
4 i pies.
4 osoby i pies. T4 wersja. Krótka, długa to jest?
Tylko krótkie.
Tylko krótkie. A no rzeczywiście, u Ciebie tylko krótkie. Ów daszek, dla tych, którzy jeszcze nie wiedzą, po prostu został po to wymyślony, żeby nas nie irytowało, jeżeli prowadzimy, kierujemy, prowadzimy i kątem oka widzimy, że coś tam u góry nam brakuje. To fajnie wypełnia. No i estetycznie wygląda. No, tu mamy założone dodatkowe światło LED. O, można tam sobie rękę wsunąć, włączyć. Dobrze. To co, otwieramy, Rafale. Co by nasz Artur miał zajęcie i <laughs> przyszedł to złożyć. Tak jak wspomniałem, kolor samego namiotu w standardzie jest szary. Jeżeli chcemy jakiś inny kolor, a jest spora gama kolorów, wymaga to dopłaty. No i często, gęsto trzeba powiedzmy 3-4 tygodnie poczekać na dany kolor. Koszt dopłaty za kolor jest to około 700-750 zł, w zależności od kursu euro. Proszę bardzo. Zdążyłeś?
Zawsze.
A. O! I teraz co najlepsze. Wczoraj klienci też, którzy wpadli sobie zobaczyć, jak to wygląda. No i pani stwierdziła, kurde, tu jest ciasno, nie, jednak nisko jakoś. No ale zrobiliśmy tak. I nagle samochód jakoś w ogóle dostał inny wymiar. No i państwo zarezerwowali auto. Kogo witam, kogo goszczę? Słuchaj, nie wiem, Jacek miał przyjść.
Jacek jest wyjechany, Jacka nie ma. Jacek pojechał po dachu.
A, dobra.
Jakie materace?
To wiesz co, chodź. Może odwrotnie spróbuję.
Nic nie da.
Czyli wszyscy wiedzą, a ja się na końcu dowiaduję, jo? Jak se znajdę.
Ale wiem, gdzie są, zaraz przyniosę.
Patrz.
Mam nadzieję, że ten wymiar.
Okej, dziękuję bardzo.
Proszę bardzo. Tylko to?
Nie, tylko to na razie póki co, wiesz, bo tak też tak jeszcze tak zwana przed kontrolą jakości pierwsza kontrola szefa. Jak wyłapujemy takie smaczki, gdzieś, to jest naprawdę nieraz pierdóły. I uwierzcie mi, że na produkcji często, tak jak no mamy już sporą ekipę i no ktoś spojrzy, aha, dobra, trzeba poprawić, ale nie przekażę tego dalej, trzeba coś dołożyć. Często, a najgorsze jest to, jak klienci w trakcie realizacji, my już finiszujemy, a oni, dobra, ale jednak może dołóżmy to, zmieńmy to. I my musimy coś rozbierać, zmieniać, to jest kurczę, no tak czasochłonne, a w tych czasach najdroższy jest ten czas. No i Rafał, no Rafał, tak.
Słuchajcie, o, tu jest fajne porównanie jeszcze odnośnie, mamy zwolenników dachów czarnych bądź białych i takich w kolor. Teraz temperatury. Biały samochód, na dachu mamy około 45 stopni. Tu, no kurczę, on jest naprawdę bardzo jasny jest ten kolor, Ascot Grey. Jasny, jasny kolor, ale na nim już się robi około 80 stopni, a czarny już niewiele więcej, 85 stopni mamy temperaturę w słońcu. Co do spania w chłodne dni, z informacji od naszych klientów do plus 5, co?
Do minus 5.
Do plus 5 śpi się bardzo fajnie, nie odczuwa się tych temperatur. Do minus 5 parafale, co powiesz, jak się śpi?
Bardzo dobrze.
Tak samo, nie? Jeżeli jest webasto, ciepło leci do góry, nawet nie potrzeba tego nawiewu na górę. Jeżeli ktoś chce, to wstawiamy, ale tak. A jeżeli ktoś w ogóle chce ekstremalnie, dokupujemy sobie taki szalik w koło auta i można wyjeżdżać na narty w Alpy, w Austrii. Tak.
Airliny?
Airliny. Airliny są opcją. Tu sobie klient akurat nie zamówił. Tu mamy, jeżeli chcemy coś na dachu wozić, chcemy właśnie na te wspomniane narty wyjeżdżać, czyli musimy zamontować takie airliny, te aluminiowe szyny. Do tego montujemy poprzeczki, pałąki, jak zwał, tak zwał, i na to wrzucamy kufer. Kufer cały czas może być na tym dachu. Jeżeli jest pusty, otwieramy, nie przejmujemy się. To wszystko działa, nic się nie wygina, tylko pamiętamy, żeby wyrzucić z tego ewentualnie te 4 pary nart i 4 pary butów. Konfigurację auta możecie dopasowywać do swojego gustu, ile ludzi, tyle gustów, jak to mówi znowu nasz dealer z Düsseldorfu. Dla jednych taka konfiguracja jest, a dla drugiego jest czymś pięknym. Nam się nie musi podobać, my możemy doradzić, pomóc przy konfiguracji i zrobimy, jak sobie życzycie. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam do naszej firmy do Bratiana. Piotr Wiśniewski, Camper4mountain.